Xeikon jest jednym z pionierów druku cyfrowego i jako jedyna firma na świecie oferuje obie technologie druku cyfrowego, druk tonerowy oraz druk inkjetowy. Od samego początku Xeikon tworzy sam rozbudowane oprogramowanie, oferuje serwis, materiały eksploatacyjne i wiele maszyn produkcyjnych w różnych technologiach. Dzięki temu możemy zaoferować naszym klientom rozwiązanie optymalne dla ich potrzeb. Mamy kilkanaście modeli przemysłowych maszyn drukujących, maszyn do uszlachetnienia i wykończenia. Dzięki temu możemy stworzyć pełną linię produkcyjną, zapewniamy również koordynację całego projektu oraz integrację. Na maszynach Xeikon można produkować etykiety samoprzylepne, wet glue labels, heat transfer, in-mold, ale nie tylko. Możemy produkować również książki, materiały reklamowe, opakowania, saszetki, tapety czy dekoracje ścienne. Xeikon od samego początku jest w pełni cyfrowy, więc to dla nas idealna kategoria. Również największa grupa klientów to drukarnie etykiet samoprzylepnych. W kategorii etykieta cyfrowa mamy w tym roku rekordową liczbę zgłoszeń. To potwierdza prognozowane trendy i potencjał w tym segmencie. Wartość druku cyfrowego to nie tylko oszczędności, jak brak konieczności przygotowywania form drukowych, krótszy czas ustawiania maszyny czy zmniejszenie odpadu. Dzięki maszynom cyfrowym nasi klienci mogą oferować swoim klientom możliwość zmiany projektu w ostatniej chwili, jak również wielkości czy kodów, które chcą zamówić w aktualnym bieżącym zamówieniu. Coraz bardziej popularne stają się etykiety inteligentne, które oferują brand ownerom możliwość ochrony swojej marki, personalizacji, zbierania danych o konsumentach i to wszystko przekłada się nie tylko na dobrze targetowane kampanie marketingowe, ale także na prawidłowe planowanie produkcji i własnych mocy przerobowych. Cieszę się, że mogę razem z Xeikonem wesprzeć inicjatywę Art of Packaging i docenić młode talenty oraz profesjonalistów. Sam pracowałem wiele lat w drukarni i wiem, że niejednokrotnie nie jest to łatwe zadanie. Wielkie brawa dla wszystkich, którzy przesłali swoje zgłoszenia i pokazali pasję do poligrafii. W dzisiejszych czasach nie jest łatwo znaleźć dobrego pracownika, ale mam nadzieję, że druk cyfrowy przyciągnie młodych ludzi dzięki automatyzacji i informatyzacji. Art of Packaging daje szansę studentom i firmom na pokazanie swoich pomysłów, ale jest też doskonałą okazją na docenienie ich ciężkiej pracy. To wydarzenie motywuje innych. To jest również doskonała okazja na spotkanie całej branży, przegląd nowości i wymianę spostrzeżeń. W konkursie Art of Packaging mamy dużo różnorodnych produktów, technologii oraz innowacji. To daje wspaniałą przestrzeń dla kreatywności projektantów. Cała gala zawsze ma profesjonalną oprawę i elegancką scenerię, co dodaje jeszcze większego prestiżu temu wydarzeniu.
Druk cyfrowy od wielu lat przedziera szlaki w branży druku etykiet. Umożliwia on produkcję takich etykiet, które mogą być spersonalizowane, co umożliwia, iż każda etykieta w nakładzie może być inna.
Xeikon jest jednym z pionierów w branży druku cyfrowego i od 1993 roku produkuje maszyny do tych właśnie zastosowań.